Zamknij kornik.
Hmm?
Zamknij kornik.
KorniK.
<laughs> Słyszałeś to?
Ta. Powiedz mu, że witam, witam.
No ty.
Do mnie. KorniK, no wbijaj na tego TS-a, bo gra.
Zamieniam się tylko.
Ile ci ta zamiana zajmie? Bo my już robimy konta na takim jakimś, nie wiem, na jakimś face i gram.
Ja też jestem na TS-ie.
Ta, ty to Turi wyjdź z tego TS-a, bo śmierdzi już.
Nie, serio, ja sobie ułożyłem fotkę i...
Dwa.
Ej, gdzie jesteś? Gdzie się zamieniasz, KorniK?
Roga City.
Wbijaj na DS, kurwa. Słyszysz?
Się na delete. Co, zamieniam się tylko.
Pierwszy dajesz?
Ta.
A jaki rep ten tadziorek norek?
Chodź, Bakasz, masz jakieś parcela? O, idzie po unikatowy. Dobra. Dawno się nie zamieniałem, trzeba pamiętać wszystkie rzeczy.
Zapis.
A jaki to rep ten tadziorek norek?
Taki sam, jeden mniej.
1.6?
No.
Jakiś rep Robert? Nie.
To ma nick, ha, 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 ha.
Nie wiem, czekaj.
Napisz, że w razie delay to proszę.
Już.
Udaj na tego Turiaka kebab też.
A. Dobra. DB Victory EU.
Pokazuje, że działa wszystko.
O, patrz, już zrobili trójkąta. Zobacz. Widzisz? Na stronce.
Przez chwilę lognęło mnie, wiem, widziałem. Ej, idziemy ich szukać i ich zabijemy? Kto zrobił? Jeff przez Goku, Lancelot też. Ten tym przedrebowcom daje.
Dobra.
Lepszy pomysł. Tak się to robiło. O kurwa.
<laughs> To jestem to ha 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 ha.
Kopiuj. Ja nie, ale ci nie mówię, który daje pierwszy. Ja tylko zrobię tak, żeby dostał delete'a. Jak powiedział admin.
Koniec zamiany, Elo napisał.
Dobra. Ziomek jest jakiś parcelem.
To nie Fanashi?
To jest jakiś... Nie, to nie jest Fanashi. Z Fanashi to się kurwa na spokój wymienił. Tak. Jeszcze pasy. Kopiuj. Klej. Klej. Jak to mogę te pasy muszę skopiować? Kopiuj. Klej. Turas! Jaki jest mail? Szybko wyślij mi.
KorniK aka Turi.
Ale dalej, no to to wiem!
@gmail.com.
KorniK aka Turi?
No.
Kurwa. Ja wpisywałem. Nagrywa się, nagrywa się. Ile miałem pasów mu dać, dorzucić?
3.
Bakacz? Dawaj tradę.
Co?
Dawaj tradę na razie. Weź parcela i dawaj tradę.
Eku? No dawaj.
Dawaj, ja daj mi parcela jakoś.
I potem Witch Staffa pod ciebie szybko.
Po co? Nie mam nic, Stefan.
No bo ja ci daję na tradę Witch Staffa, co nie?
Nie mam nic.
Bo nie mam co dać.
Masz tradę. No dawaj.
Rzuć pod siebie. Raz, dwa, trzy. A czemu trzy paki? Dopłacasz?
Tak, ale dopłacę mu jak ten, bo on odpierdoli. Na 10%. Tak czuję. A ty?
To ma delay to.
Jak będzie mówił o pakach? No ale kurwa delay tak nie wejdzie. Specjalnie nagrywam z głosem, żeby nie było, że w chuja zrobię. Zawsze się nagrywa z głosem. Taka powinna być zasada. Jak opierdoli to i... Kurwa, ja idę kupić fajki sobie. <laughs> Zapaliłem sobie. Tu, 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 tu. Pokazane wszystko na filmiku, że wszystko działa. Love. Turif aka mango.
Jak to stary delete, to sobie kurwa lecę, wiesz, rozpierdolę tego kolesia i wiesz, od razu karta, 18 paki.
Ty nie, ten. Ale ty go nie opierdolisz. Znaczy on dostanie delete'a pewnie, jak opierdoli.
A napisałeś mu, jakim harem masz przyjść?
Nie. Po co? Po co mam jakiś harem przychodzić? Przebije mnie na hara, to automatycznie delete. Nagrało się już 6 minut. Chuja leci.
A czym nagrywasz?
Premium na hypercamie. Mogę nagrywać ile chcę. W najlepszej jakości. Mam wyjebane. Uff.
A jak teraz cię ukłamię, to kto ma delete'a?
Wszyscy, wszyscy, wszyscy. I Turi aka mango, i unikatowy, i...
Uni.
Sprawdzę. Sprawdź.
Dzić. Emal hasło, tylko ja z wami pisałem.
Wszystko działało.
Piszę?
Czekaj. Patrz, jebany co zrobił.
Co zrobił?
Skreślił jedną literkę chyba. Nie powiem jaką jeszcze.
Ja pinga mam. Ja pinga.
Patrz, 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 z tego zmienił. Patrz, z tego zmienił. Patrz, z tego zmienił.
Tu spludę.
Patrz, ale patrz, jaki jeba. Patrz, jaki to jest kurwa ułom.
Co on zrobił?
Zobacz. No zobacz, patrz. Takie on napisał, tak?
N79 Duki?
Tak, a powinny być, patrz. A powinny być...
N79 Duk 1.
A powinno być takie.
Napisz mu. Skreśliłeś literkę, stary. Co myślisz, kto tu kurwa jesteś?
لا والله ده فكرة. المشكلة مش في كده، المشكلة ان الوقت عايز ياخد، سيبك من اللي بيشتريه هو حر، لكن عايز ياخد عربية لبولونيا 200 كيلو رايح و200 كيلو جاي، او 200 وشوية رايح و200 وشوية جاي. ديت هتاخد 450 كيلو ولا 450 كيلو 430. هو فكر ان العربية هتبقى تطلع ببلاش، لا المفروض تحكي معاه عشان ما تبقاش فيها احراج ويزعلوا من بعض في الاخر. قول له يا عم الحاج،
Zer, ziomek co zaczął gadać, że pinga ma. A wiesz, że on spingował tego Turasa, bo nie wiedzą, co jest Turas? Wiem, co jest Turas?
هو زي ما قلت لك ده مش من قبل ما تشتغل معاهم عشان ما تزعلش، لأن الموضوع
Rzuć dał unikatowego te trzy pace. 3, 2, rzucaj. Rzucaj, pska ten.
Co?
Rzucaj pacę na tego unikatowy.
عشان ما تبقاش هو مفيش والحق يا حاج.
To ty mu rzucaj.
No ty masz, no to rzuć mi.
No to ty mu rzucaj.
انت بتقول بتجري، انت قاعد بالك قد ايه؟
A dał ci pasy?
قعدت معاك ساعة ولا ساعة
No to po co ty mu to dajesz?
A, chuja pierdoli, to mi pierdoli.
ساعة ونص، ما كنتش تدور لك على عربية فوق
Taka była umowa, tak?
يا عم الحاج
Nie no, filmik.
Fu.
اساعد لما اكون انا فاضي، لكن ما ينفعش اعطلها شغلي وبعدين اساعد مش بخسارة.
ما ينفعش أساعد بتبذير بوقتي بكل.
Ty, ty, ty.
زي ما قلت لك
Ty, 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 ty. O kurwa. I ja pierdolę. Zapalniczka mi się zjebała. Coś z pingiem.
هو الراجل اتصل، الراجل يعني عايش على الربح، يعني 40 يمكن 40 السنة. وشيء قصة يعني ممكن 5 اورو ديت يعتمد على شغل مع الراجل بصراحة.
Ja już robię post na forum.
Dobra.
إذا طلعت يا شيخ أنا لسه اتصل بقى على قبل كده عجبكم قبل ما تطلع يا جماعة أنا عايز أحط بنزين، تقول لهم هات عشان أحط بنزين.
Dobra, przebił na chara.
ماشي يا حبيبي.
Jak widać, no, aż odpalę notatnik, żeby podkreślić. Jak widać, kolega oszukał. Proszę o deletę na postacie Turi aka mango. Jak tam był jeszcze?
Unikatowy.
Unikatowy. I kto jeszcze był?
Tadzio Norek.
Tadzio Norek. I kończymy nagrywanie. Albo nie. Patrz, patrz. Jeszcze specjalnie się zalaguję.
طلب الخنازير
Jezu.
أعطوا يا زلمة هذا طلب هو
Jezu.
Ja już post na forum robię.
لصاحب العلاقة اللي عم بخلص
Forum.
Nie to, nie to.
Czekaj, wzór. O, wzór.
Jezu, i jeszcze ten kurwa miliard noob horror.
Das ist original das jetzt.
A teraz ja wiedziałem, że ten się opierdoli. Ja ci to mówiłem 50 razy, ale to było oczywiste. Też bym opierdolił. Dobra, Rock City.
Temat.
Znaczy ja bym nie opierdolił, ale to ja czułem, że on tak opierdolił, bo wiedziałem, co to zrobił.
Twój nick, jaki to był nick? Turas aka Mango. Nick osoby łamiącej regulamin unikatowy. I kto? Tadzio Norek. Serwer. S2. Opis sytuacji. Oszukał przy wymianie. Filmik screen.
Proszę o delete na te trzy chary.
Wiesz, co ten ziomek myślał? Że jak da ten, że jak rzuci pasy swojemu ziomkowi i on... <laughs> Ale kurde ułom. O, TPK dał. Dał teleporta.
مش اي حاجة خالص.
Dobra.